Wszystkie konie w maszynie i ruszyli. Ostatni ruszył Ferrum. Kto tam pójdzie na front? Przez moment Destiny, ale już tam blisko jest Mr. Horn. I Mr. Horn obejmuje prowadzenie. Na drugiej pozycji National Freedom, na trzeciej Pilecki, to jest czołówka, cofająca się Destiny, dalej The Clash i na ostatniej pozycji Ferrum. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś 1600 metrów. Umiarkowanym tempem prowadzi Mr. Horn. Tuż za nim National Freedom. Tam w czołówce jest również Pilecki. Nic się nie zmienia. Pozostało jeszcze koniom do pokonania około 1300 metrów. No i teraz wzmacnia tempo Mr. Horn. Blisko niego już tutaj jest Pilecki po zewnętrznej. National Freedom to jest cały czas czołówka i The Clash podłączył się tutaj do pierwszej grupy. Ciągle ostatni jest Ferrum. Na przedostatnie miejsce spadła Destiny. A konie już wchodzą w zakręt, zatem około 1000 metrów pozostało do celownika i próbuje ucieczki Mr. Horn. To mu wychodzi całkiem nieźle, bo koń galopuje lekko. Na drugim miejscu National Freedom, tuż obok Pilecki. Dalej Destiny, The Clash i na ostatnim miejscu Ferrum. Tam się nic nie zmienia. Przed wyjściem na prostą Mr. Horn, on prowadzi. Przy kanacie obok niego National Freedom. No i rozpoczyna się rozgrywka na finiszowej prostej. Tam bardzo lekko podchodzi The Clash do czołówki i on obejmuje prowadzenie, ależ lekko galopuje ten koń. Odchodzi od stawki, osłabł tam zdecydowanie Mr. Horn. Wydaje się, że będzie walka tylko o drugie miejsce. The Clash ucieka z dużą przewagą, finiszuje od pola Ferrum. Do celownika jeszcze 150 metrów, ależ tutaj z ogromną przewagą wygrywa lekko galopujący The Clash. O drugie miejsce krótka walka, tam walczy Pilecki, ale blisko niego Ferrum. No Pilecki czy Ferrum, te dwa konie walczyły o drugie miejsce.